Według koloru włosów, sukien i według wzrostu. Papugami wisi lustro, w którym każdy ma most z lampionami, promenadę do białego dnia.
Spróbowaliśmy na dzisiejszy wieczór przywrócić choć namiastkę tamtego miejsca i są ci sami ludzie, którzy tam tworzyli muzyczkę. Są autentyczne stoliki z chłopaków, również obusy, również zastawa czarna porcelana. Wszystko jest takie, jak było pod papugami. Ludzie też. Stefano Kowalik, Krzysiu Pietrzak, Mira Duda, Kasia Pawłowicz. Przy fortepianie Jacek Rojek, za organami Jacek Orkowski, Ania Oldak, Mariusz Szwedo, Andrzej Czerwonka, Grzesiu Rzeźnik, Rafał Marosz, Piotr Brus, Adrian Małek, Modest Ruciński, Tomek Butryn, rodzina Tarkowski, Kasia, Jacek za bębnami, Dominik, Małgosia Kata, Maciek Zakościelny, Kasia Gąsiorowska, Nela Jarosławska. Na basie Jakub Surdyka.
Gorącej szafy grosik wrzuć jeden malusieńki grosz. On na środku śpi melodii sto, więc jest grosikiem zbudź. Bugi, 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 cza, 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 czarodziejska szafa gra. Ile przyjemności masz za maleńki jeden grosz. Wszyscy tańczą tak jak ty im grasz za maleńki jeden grosz. Bugi, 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 cza, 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 czarodziejska szafa gra. Ostatni raz zagrajmy, bo w kieszeni ręką na To ręce szafy grosik wrzuć jeden malusieńki Bo tam w środku śpi melodii sto, więc z tym grosikiem zbudź. Bugi, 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 cza, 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 czarodziejska żaba gra.
Godzina!
Zagrajmy głową, wyżej ręką na ile przyjemności masz za maleńki jeden grosz. Wszyscy tańczą tak jak ty i grasz za maleńki jeden grosz. Bugi, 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 cza, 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 czarodziejska żaba gra. Bugi, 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 cza, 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 czarodziejska żaba gra. Bugi, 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 cza, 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 czarodziejska żaba gra.
Stoisz tak blisko, nie wiesz, co zrobić masz. Patrzysz przed siebie, deszcz moczy twoją twarz. Myśli biegną szybko, nie wiesz, czy dogonisz je. One za chmurami nikną i złośliwie śmieją się. Przytul mnie mocno tak, niech już nigdy nie będę sam. Przytul mnie mocno tak, niech kolorów nabierze świat. Przytul mnie mocno tak, niech już nigdy nie będę sam. Przytul mnie mocno tak. Wielka niepewność, zniewalający chłód. Jak bardzo chciałbym stać w ogrodzie pełnym róż. Nasze mokre ciała pośród łez stykają się. W lustrach kałuż tańczy, przytulony budzi się. Po prostu polecieć i być w Nowym Jorku. Po prostu polecieć i być Więc byłem w Nowym Jorku, siedziałem w Nowym Jorku. Taki jak jestem, to byłem i siedziałem. Mhm. A potem się zmęczyłem i stałem w Nowym Jorku, stałem w Nowym Jorku i widziałem. Mówili mi pojedź, pojedź i zobacz, musisz tam pojechać i zobaczyć. Mówili mi pojedź, tym bardziej, że możesz, to musi być wspaniałe Nowy Jork. No, więc dobrze, powiedziałem, pojadę i zobaczę. I opowiem wam, jak było w Nowym Jorku.
Pamiętam je. Chcę od dzisiaj być królową śniegu, tresować morskie lwy. Będą tańczyć tu na rzeki brzegu, jak tańczyliśmy my. Stańmy oko w oko na kruchym lodzie, stańmy twarzą w twarz. Przegrasz, kiedy zawrze ci powieka twą szalupą gra. Czwarty z rzędu już tydzień, gdy odwiedzam cię z winem, stoisz martwy jak słup soli, a w Sylwestra z szampanem, kiedy przyjdę nad ranem, będę piła go sama. Czy tak będzie co roku, że do pierwszych roztopów muszę czekać, aż znowu odżyjesz? Nim ulepię bałwanów, nim zostanę tu sama sto tysięcy najdłuższych wieczorów. Więc zamierasz bez ruchu, gdy cię głaszczę po brzuchu, czuję pamięć, zmienia się. Pa, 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 do marca bądź zdrowa, to ostatnie twe słowa już na pamięć znam je. Chcę od dzisiaj być królową śniegu, tresować morskie lwy. Będą tańczyć tu na rzeki brzegu, jak tańczyliśmy my. Stańmy oko w oko na kruchym lodzie, stańmy twarzą w twarz. Przegrasz, kiedy Zawrze ci powieka twą szalupą
Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. W tańczących wokół szarych lustrach dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwany w pół czuły gest. W pamięci składam wciąż pasjansowych serc. Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt. To prawda niepotrzebna wcale mi, gdy nie po drodze będzie razem iść. Uniosę twój zapach snu, rysunek ust, barwę słów, niedokończony jasny portret twój. Uniosę go ocalę wszędzie, czy będziesz przy mnie, czy nie będziesz, talizman mój zamyśleń nagłych twych i rzęs. Obdarowany tobą miła, gdy powiesz kiedyś do mnie, wybacz, przez życie pójdę, oglądając się wstecz. Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt, to prawda niepotrzebna wcale mi. Gdy nie po drodze będzie razem iść, uniosę twój zapach snu, rysunek ust, barwę słów, niedokończony jasny portret twój.
Modest Ruciński.
Modest, y, tutaj.
Gdzie jesteś?
Które z twoich wcieleń aktora, piosenkarza, reżysera daje ci najwięcej satysfakcji?
O, To znaczy tak, Stanisław Steczkowski kiedyś powiedział, kto nie śpiewa, jest człowiekiem nieszczęśliwym. A jak śpiewam, to czuję się szczęśliwy. Mm. Hmm? <laughs> Tak, czuję się szczęśliwy.
To widać.
Nie wiem, czy Państwo są szczęśliwi wtedy, ale ja, ja jestem. Natomiast nie ukrywam, że aktorstwo stało się no, moją pasją i, i całe szczęście, że aktor czasami śpiewa, więc bywam, jestem szczęśliwy jako aktor, a jeszcze szczęśliwszy jako aktor śpiewający.
Będę bardzo krótko mówił, ponieważ Zbyszek Rojek dzisiaj powiedział, żeby ten program, który ma dwie godziny, zmieścił się w półtorej godziny, a już jest godzina czterdzieści pięć.
I Państwo nie usłyszą tego, co my usłyszymy później, także
Ale właśnie, może lepiej skończmy teraz. Kończymy za chwilkę, proszę Państwa, proszę się nie denerwować.
Pamiętasz jakieś anegdoty?
Anegdoty?
Coś z zakulis?
Właściwie to, co Modest mówił już, bo słuchałem go uważnie, zastanawiając się nad swoimi odpowiedziami i myślałem, czy będą takie mądre.
mogę powtórzyć.
<clears throat> Także niby dwa razy <laughs> trzeba. Um, I myślę, że trudno tak sobie przypominać, bo rzeczywiście to była wspaniała przygoda i, i za każdym razem coś się ciekawego działo, a najciekawsze te rzeczy e, były takie, których chyba nie sposób teraz przy Państwu tak ze sceny opowiadać.
Właśnie z, Mode- z Modestem założyłeś zespół Wielka Kompromitacja. Chcieliście zacząć karierę jako boys band.
Na tych zdjęciach było widać, że ja od początku tej, tego zespołu nie, nie uczestniczyłem w nim. Było, był to bardzo skromny skład, potem go rozbudowaliśmy, doszły właśnie skrzypce. Ale chciałem powiedzieć również o tym, że papugi kojarzyły mi się, bo ja nie trafiłem od razu tam. Papugi kojarzyły mi się bardzo z jakimś takim miejscem tajemniczym. Poznałem Marcina Łabaziewicza w szkole muzycznej, z którym bardzo się przyjaźniłem i on, on mi o tym miejscu opowiadał już wtedy. Po dwóch chyba latach zgłosił się Modest, gdzieś przy, chyba przy, przy okazji, nie pamiętam tego. Rozmawialiśmy i zaproponował mi, że, żebym zagrał z nimi. No i wtedy trafiłem do tego cudownego miejsca, a wcześniej, bo wcześniej myślałem, że tak bardzo trudno się tam dostać, to takie sny były, żeby się dostać do tego miejsca. Pamiętam to, nie mówiłem tego nigdy, ale tak było rzeczywiście.
Czego nauczyłeś się pod papugami?
Pod papugami nauczyłem się chyba tego, o czym Zbyszek Rojek zawsze mówił, a ja tego nie rozumiałem, czyli po prostu grać muzyczkę. Czyli muzykować, bawić się na scenie, improwizować, ale i przede wszystkim być za każdym razem inny, zmienny, e, uczestniczyć w tym, co się dzieje tu i teraz.
Czy czas spędzony pod papugami pomógł ci jakoś w karierze zawodowej późniejszej?
Myślę, że tak, bo, bo myślę, że bo chodziłem do szkoły muzycznej i tam już pierwsze kroki na scenie stawiałem. E, natomiast, tak jak mówię, pod, pod papugami nauczyłem się tego chyba luzu na scenie.
I, i, i po prostu bycia, takiego, tak jak ja mówię, muzykowania. Poznałem wspaniałych ludzi. Ta przygoda, ja, ja to bardzo często podkreślałem na początku swojej drogi zawodowej, że, że właśnie to miejsce dało mi bardzo dużo, że ta, że ta muzyka gdzieś uwrażliwiała, że ci ludzie wspaniali, z których brałem przykład, te obozy muzyczne w Dynowie, na kilku byłem. No fajnie, była, była taka jedna przygoda, nie wiem jak, nie wiem jak ją zacznę, jak ją skończę, bo nie przygotowałem, ale, ale było coś takiego, że jak wspominam papugi, jakieś śmieszne sytuacje. Nie wiem, czy to była śmieszna sytuacja, bo kiedyś pod papugami organizowany był Sylwester, chyba co roku był organizowany Sylwester i myśmy y, chcieli spędzić dwunastą, znaczy o dwunastej godzinie chcieliśmy z Hołodem, naszym basistą i dziewczynami, chyba są tutaj, chyba pamiętają, y, pójść tutaj przed Dom Kultury y, w Stalowej Woli. No i tak y, poszliśmy, wyrwaliśmy się, ja mówię, fajnie, wyrwiemy się, nikt nie zauważy. I tak nie zauważył, że wróciliśmy z limami pod oczami i, i, i taki mam, taką mam konkluzję, że właśnie chyba nie warto zostawiać papugi, nawet na chwilę.
Czułem tak wcale erotycznie i chyba się wywaliłem w środku. Ktoś się zorientował, krzyknął światło! I poszedł biały tentowiec.
A najlepsze? Dla równowagi.
To było najlepsze. Mówił dla Państwa Jakub Rojek, w pensjonacie.
Jesteś znanym kompozytorem, laureatem Międzynarodowego Konkursu Kompozytorskiego w Niemczech. Bierzesz udział w konkursach dla pianistów jazzowych, wydałeś autorską płytę Cudawianki. W jaki sposób te sukcesy pomogły Ci w dalszej karierze?
No nie wiem, po prostu staram się poruszać do przodu i na razie to, co robię, nie, nie, nie przekłada się jakoś na, na sukcesy życiowe. Mam jeden konkurs i jedna płyta, także myślę, że to jest początek.
Kiedy pytałam Twojego tatę, czym tak naprawdę się zajmujesz, Twoi najbliżsi nie byli mi w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Kuba, co ty robisz?
Zarabiam pieniądze tu i tam. Gram na fortepianie czasem.
Proszę Państwa, teraz kolejna... Jest dobrze. Proszę Państwa, tak, tak się zaczęły papugi od spalenia muzycznej marzanny. Prosimy następne, to będzie widać, jak się pięknie pali. To jest to zdjęcie, Grzesiu podpowiada, z dziewięćdziesiątego drugiego roku. Tak się zaczęły papugi, rok później powstało Towarzystwo Muzyczne Pod Papugami.
A tutaj szczególnie wybrałem to zdjęcie, bo pokazuje udział nasz, nasz w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Zawsze traktowaliśmy to serioznie, także było światełko do nieba z baterią światła w niebo, tam było dobre osiem kilowatów w niebo i następne poprosimy dyżurna muzyczka z zespołu W W, hymn Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zawsze gramy mimo, mimo mrozu, grany na polu. Także widać, niektórzy tam jakieś czapeczki nawet mają, ale dają radę. Prosimy następne, co tam mamy. No tutaj klan Moskali, proszę Państwa, czy ktoś poznaje Łukasza Moskala? Niestety nie może być z nami dzisiaj, gra koncert Zakopary we Wrocławiu. W środku to jest Łukasz Moskal na cyjni. Na, na, na Andrzeja. Następne możemy. No a tu wielka kompromitacja w pełnym składzie. Z liderem Modestem. Nie, no nie ma, no właśnie. Ale dajesz radę. Możemy następny zobaczyć. No, Rafał Latawiec, przyjaciele, koncert. Wszyscy wiedzą. No tam, tam widzę przy fortepianie Marcin Mabaziewicz też nie może być dzisiaj z nami, ale nas serdecznie pozdrawia. Pianista dzisiaj klasyczny, koncertujący po świecie i również ambasador Stalowej Woli. No tutaj, proszę Państwa, to zdjęcie to jest jazz, pierwszy jazz Stalowej Woli po dwudziestu latach. Naprawdę przez dwadzieścia lat nie zagrała żadna kapela y, miejscowa jazzu. I pierwszy ten koncert zdarzył się pod Papugami. Na pierwszym planie widzę Mariusza Goliby, tam chyba jest Marcin Seczkowski i, i Wojciech Wojciechowski chyba, tak? Możemy następne zobaczyć. No tutaj jest no, na, na scenie w Spółdzielczym Domu Kultury duża impreza. Pod Papugami towarzystwo się produkuje. Następne możemy popatrzeć. Co tam? No Rysio, nasz kochany Rysio, Rysio, The, The Beatles, Rysio Stychno. Pozdrawiamy Rysia serdecznie. No tutaj znowu to jest chyba seks appeal, bo tak, prawda dziewczyny, tak to było? Szkoda, szkoda, że nie słychać. No. Finałowa piosenka programu kolędowego Uciekali.
Modest dasz radę dzisiaj?